Pani Iwono, po raz kolejny rozwścieczyła pani internautów, bo powiedziała pani, że Maciej Zakościelny nie potrafi tańczyć.
Ja?
Dlaczego pani tak powiedziała?
Bo uważam, że gwiazdy, które występują w tym programie, nie do końca potrafią tańczyć. Wszystkie. Przy nim to powiedziałam, właśnie żeby udowodnić ludziom, że nie umiejąc tańczyć, można tańczyć. <laughs>
Okej, czyli to był taki koniec końców miły komplement.
Tak! To widzisz, chyba nie odebrano dobrej mojej intencji. Moim zdaniem tańca tancerze zawodowi uczą się długo, latami, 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 żeby osiągnąć poziom mistrzowski. Maciej nie był tancerzem i z tego co wiem, chyba nie tańczył nigdy, nie wiem, no może tam prywatnie.
Czyli oni teraz po prostu potrafią udawać taniec.
I tak, chciałam powiedzieć, że po takiej dwumiesięcznej czy tam no, krótkiej pracy można tak zrobić, że nam, wiesz, szczęki by odpadały. Także to był komplement, absolutnie. Jejku, jakich my czasów dożyliśmy, że po prostu wszyscy rozumieją w ogóle nie tak jak trzeba wszystko. Wiesz, to był komplement do Macieja.
Niewinne zdanie, a tutaj po prostu awantura w internecie.
Tak.
Czyli rozumiem, że on nie potrafi tańczyć, ale potrafi udawać ten taniec. O to chodziło.
Ale tu większość gwiazd nie potrafi tańczyć. Mówię o stricte technicznych rzeczach. Słuchajcie, no taniec tak naprawdę na poziomie zawodowym. Porozmawiajcie też z tancerzami o przebiegu ruchu, o pracy, skąd ten ruch się w ogóle wydobywa, jak go w ogóle tworzyć. To są lata pracy. Natomiast on udowodnił, że właśnie nie umiejąc tańczyć, i to powtórzę, bo to jest pozytywne, zrobił wielkie wow.
Pani Iwono, jest pani od pierwszej edycji Tańca z Gwiazdami. Jeszcze raz powiem, pani Iwono, jest pani od pierwszej edycji Tańca z Gwiazdami. Mieliśmy trzech prowadzących. Krzysztof Ibisz, Piotr Gąsowski, Hubert Urbański. Który pani zdaniem najlepiej prowadzi?
Ja uważam, że Krzysztof Ibisz jest urodzonym prowadzącym program Taniec z Gwiazdami.
A z czego to wynika? Dlaczego akurat jego pani wskazała?
Wiesz co, ja uważam, że on się wpisuje w naszą estetykę, bo taniec towarzyski jest taki też dosyć specyficzny. Hubert moim zdaniem nie do końca.
A dlaczego nie do końca, pan Hubert?
Ja uważam, że on troszkę jest w innych strefach klimatycznych. Nie wiem, jak to w ogóle, wiesz co, określić nawet. To już prędzej może Piotr Gąsowski, tylko Piotr Gąsowski z kolei był takim bardziej wesołkiem, bym powiedziała, ale też się sprawdzał. Natomiast takim w moim sercu do tego programu Krzysztof naprawdę jest idealny.
Pani Iwono, a pani się kiedyś kochała w Krzysztofie?
Tak, ja mu kiedyś nawet to powiedziałam, to było bardzo platonicznie, nie, no słuchajcie, platonicznie.
Ale kocha się pani platonicznie, czy jak kobieta mężczyzna?
On gdzieś tam w telewizji występował i wiesz, to tak jak w aktorach się kochamy, czy w osobach śpiewających. Nawet nie pamiętam, w czym go widziałam. Może to był jakiś czar-par?
Może tak być.
Prowadził? Chyba tak.
Zmieniając temat, pani Ewa Kasprzyk dostała telekamerę. Jakby pani skomentowała ten sukces koleżanki?
Gratuluję jej bardzo serdecznie.
I tyle.
Mnie bardzo zastanawia, dlaczego pani nigdy nie dostała telekamery. Jak pani myśli, z czego to wynika?
Wiesz co, to, że nie dostałam telekamery, to jest jedno. Ja nigdy nie byłam nominowana jako juror.
No właśnie, z czego to wynika, że nigdy nie była pani nominowana?
Wiesz co, ja nie znam zasad nominacji do różnych nagród, tym bardziej do telekamer, ale nie ukrywam, że też może przez to, że nie byłam nominowana, jakby nie dbam o to tak naprawdę, wiesz, ja...
No wiem, a jak się pani z tym czuje, że nie była pani nominowana? Bo moim zdaniem powinna pani już trzymać złotą telekamerę, czyli zgarnąć 3 i mieć czwartą złotą. Jak się pani z tym czuje, że pani no, robi wszystko zgodnie ze sobą, całe serce w to wkłada, a tego nie doceniają?
No wiesz, lepiej być 19 lat w programie i nie mieć nominacji, niż mieć nominację i zniknąć na przykład po kilku edycjach.
A pani zdaniem pani Ewa zasłużyła na tę telekamerę? Jak pani to widzi?
Uważam, że każdy, kto jest nominowany, <laughs> zasługuje na to, żeby dostać telekamerę, ale naprawdę nie znam, może inaczej, nie znam kompletnie kryteriów, czym i kto się czym kieruje przy rozdawaniu tych nagród.
A może pani komuś podpadła?
Może kogoś ktoś mnie nie lubi, ale ma prawo, więc słuchajcie, ja nie chcę telekamery i tyle. Może najlepiej, żebym nie dostała jej nigdy, słuchaj. I wtedy będę dumna.
No po tych słowach raczej pani nie dostanie.
Nie dostanę i wtedy będę dumna i blada, że właśnie takiej nagrody nie dostałam.
A jakby chcieli pani wręczyć, odmówiłaby pani? Teraz?
Nie, no wiesz, to też widzisz,
Bo kiedyś pani Maryli Rodowicz chcieli wręczyć Fryderyka i powiedziała, że nie, teraz to już nie chcę, dziękuję bardzo.
wiesz co, bo teraz się okaże, że zaraz nas będą łapać za słowa, że się obraziłam na te telekamery. Nie obrażam się. Nie mam nominacji, nie odbieram i w ogóle nie mam z tym problemu.
Pani Iwonko, kończąc naszą rozmowę, założyła pani kanał na YouTubie, jakie ma pani plany wobec tego kanału?
Możesz mi podpowiedzieć, co mam zrobić?
Kanał na YouTubie pani...
Nie, nie, poczekaj, ja słyszę. Ja mówię do ciebie, żebyś mi podpowiedział, co mam tam robić.
No, moim zdaniem powinna pani robić vlogi, pokazywać wszystko od kulis, podcasty jak najbardziej.
Coś tam będę. Podcasty. A podcasty? To ja coś wymyślę. Słuchajcie, mam jakiś już pomysł taki delikatny, ale zobaczymy.
A wie pani co, wie pani o tym, że polscy youtuberzy zarabiają miesięcznie około 80 tysięcy? Bo na YouTubie się mega dobrze zarabia.
To może jakąś ankietę zrobimy, co mam dawać, żeby tak właśnie moja popularność tam na tym YouTubie wzrosła. Czekam na odpowiedzi.
A ma pani menadżerkę?
Mam menadżera mojego, ale wiesz, męża, ale i on też ma jakieś pomysły, ale ja czekam może od państwa, bo jak ktoś mi jakiś na przykład powie, czego ode mnie oczekuje, to będzie mi łatwiej coś tam wymyśleć.
Męża. Ja coś wymyślę i pani podrzucę.
I będziemy rozmawiać, dobra.
Ostatnie pytanie, pani Iwono. 12 milionów Polaków pracuje w Wigilię. Jest pomysł, żeby Wigilia była totalnie wolna od pracy. Co pani o tym sądzi?
Wiesz co, zawsze nad tym się zastanawiałam, bo ja mam taki tryb pracy. Bardzo często pracuję w święta, ale rzeczywiście nigdy w Wigilię. I uważam, że jestem w grupie szczęśliwców. Oczywiście są zawody, że nie unikniemy pracy, jakieś ratownictwo medyczne, musimy mieć światło, prąd. No, jest kilka zawodów, które muszą pracować w Wigilię. Byłabym za tym nawet, żeby sklepy były nieczynne w Wigilię.
Żeby po prostu kobieta mogła zrobić pierogi, pięknie się ubrać, wymalować, spędzić czas z rodziną.
Czyli te zawody, które nie wymagają konieczności, rzeczywiście życzyłabym ludziom, żeby Wigilia była dniem wolnym.
A przywrócenie niedziel handlowych jest pani za tym?
Ja akurat tak, bo z kolei wszyscy bardzo dużo pracują i czasami ta niedziela jest jedynym dniem, żeby rzeczywiście można było trochę poszaleć na zakupach, a przeciwnikom uważam, że po prostu nie muszą tam chodzić, jeżeli ktoś jest przeciwny temu, żeby te niedziele były handlowe. Oczywiście tu jest spór pewnie na temat pracowników, ale podobno oni z kolei więcej zarabiają, więc wiesz, taka też dyskusyjna sprawa.
Czyli pani jest za.
Ale raczej bym była, jeżeli są pracownicy, którzy chcą w tą niedzielę pracować i zarabiać więcej, to bym była za.
Ja wiem, jakie będą komentarze. Komentarze takie, niech Iwona sama idzie na kasę. Poszłaby pani? W niedzielę?
No wiesz, to ja mam tą przyjemność, że tej kasie nie muszę pracować, ale drodzy Państwo, kiedyś pracowałam. Ja żadnej pracy się kiedyś nie bałam. Jeżeli Państwo chcecie posłuchać mojej historii życiowej, co robiłam w życiu i jak pracowałam, to jest dosyć ciekawa, bo śmiem twierdzić, że to jest taka historia troszkę od Kopciuszka do księżniczki. Także ja się żadnej pracy nie boję. I tutaj proszę nie ubliżać ani osobom, które pracują na kasach, bo to jest bardzo potrzebna kasa. Ja bardzo szanuję panie, które pracują. No każdy pracuje w jakimś zawodzie, więc jeżeli ktoś jakby kieruje do mnie takie, no nie wiem, jak to nawet nazwać, tak, no to jest po prostu głupie i tyle.
Komentarze. A pani sama pracuje w niedzielę przecież.
<laughs> Ja bardzo często pracuję w święta.
A co mamy? Niedzielę dzisiaj.
Ja nie tylko w Tańcu z Gwiazdami, ja w ogóle bardzo często pracuję w weekendy. Taki mam też rodzaj pracy i też nie narzekam. Ja uważam, że szczęśliwcem jest ten, kto może sobie wybrać pracę i najlepiej, żeby ją kochał.
Dziękuję pani Iwonko, wszystkiego dobrego. Dziękuję.